Cześć, siemaneczko, z tej strony Bart Oleś z Polish Fighters, a moim gościem jest mistrz K S W w wadze średniej Paweł Pawlak. Cześć, siemanko.
Siemano wszystkim.
Paweł, nie, niedawno Wojsław Rysiewski w wywiadzie z Mariuszem Olkiewiczem dla InTheCage kropka p l no, puścił dwie bomby. Pierwsza taka, że nie zawalczy na K S W sto, a tego się wszyscy spodziewali. Druga, że tam miałeś zawalczyć nie z Piotrkiem Kuberskim, jak się wszyscy spodziewali, tylko z Mamedem Khalidovem. Powiedz mi, e, kiedy ty dostałeś ofertę od K S W, że to nie będzie Piotrek, a to, be, a to będzie Mamed? Jaka była jakby twoja pierwsza reakcja? No i też jaka była reakcja, jak jednak lekarze nie zezwolili ci na walkę?
No wiesz, no też jest mi bardzo przykro, że nie nawalczę na tej gali, bo się bardzo nakręciłem i, i cały czas wierzyłem, że ta noga nie będzie jakimś wielkim problemem dla mnie, na początku oczywiście, bo nie wiedziałem, że to jest taka poważna kontuzja, e, bo jednak po walce myślałem e, z Damianem no, tam od dwudziestego lipca, że to wiesz, że jest tylko obicie i coś tam mnie boli i to wszystko i zaraz to przejdzie. Ale no niestety okazało się, że to jest dosyć poważna kontuzja, bo to jest bardzo jakby, może nie ba, no mocno naderwane więzadło, już nie będę mówił, które w kolanie, więc poważniejsza kontuzja, jeśli bym zawalczył po pierwsze, no to mógłbym nawet to w okresie przygotowawczym zerwać i nawet walki nie było, albo po prostu na walce, tak? I, i wiesz, i dlatego to odpuściliśmy, a no o walce dowiedziałem się mniej więcej jakoś na początku września, tak? I, i jakby wtedy zacząłem jeszcze bardziej to sprawdzać, tak? No bo na początku jeden lekarz powiedział, że będę mógł się z tym szykować i to powinno mi się zabliźnić i, i dlatego się tak nie martwiłem, ale jak już dostałem tą ofertę na Mameda, to mówię, że cały czas mnie to kolano boli i zacząłem to bardziej diagnozować, nie? Więc na początku września dowiedziałem się o tej walce, tak? Że, że jest. Ja to od razu też klepnąłem, choć najpierw po... klepnąłem, później zacząłem to szybko też sprawdzać i pierwszy ortopeda powiedział mi, że to raczej powinienem mieć operację i żadna walka nie podchodzi jakby po to, żeby zawalczyć, tak? No i byłem mocno zdołowany, ale później właśnie znalazłem innego ortopedę, który mi jakby pozwolił walczyć <laughs> i to takie było troszkę śmieszne, bo właśnie szukałem kogoś, kto da mi po prostu, wiesz, akceptację na walkę, tak, żebym się psychicznie lepiej poczuł. No i byłem właśnie później jeszcze u dwóch ortopedów i każdy powiedział, że no, wiesz, że możesz zawalczyć, spróbować, ale no możesz zerwać to więzadło i do końca i wtedy będzie operacja, rok przerwy, a nawet może tak być, że nawet już nie wróciłbym do klatki, bo to jest takie więzadło, które jak pójdzie ci, to znaczy właśnie jak ci pójdzie i to jakby zabliźnisz, no to okej, no to jest jakby przed kontuzją, bo to się regeneruje, zależy też w jakim stopniu, bo jak już w tym ostatnim stopniu, trzecim, no to wiadomo, że to się nie, e, już nie zabliźni, tak? Bo na razie mam jakby taki trzon do zabliźnięcia się tego, nie? Więc trzeba to wykorzystać, nie? I robię wszystko, żeby to wykorzystać. No i to właśnie w czwartek było. No i w piąt- i w czwartek myślałem, że co oni powiedzieli, że mogę zawalczyć, ale zawalczę tak na pięćdziesiąt procent i będzie okej. I tak się trochę nakręciłem.
I nie, przepraszam, w czwartek nie wiedziałem, że taki ten był y, y, mały jakby, jakby to powiedzieć, że jest taka szansa, że to się zerwie. Dopiero w piątek się dowiedziałem o tym, że taki inny ortopeda jeszcze mi powiedział, że wiesz, że no może być ciężko i możesz spróbować zawalczyć, ale właśnie zawalczysz nie na sto procent, tylko właśnie na to pięćdziesiąt procent i generalnie możesz zerwać to, tak? No i niestety później jeszcze zacząłem to, trening robiłem i właśnie tak mocno mi się noga trochę skręciła i, i tak mi sparaliżowało bardzo nogę i mnie zabra-, bardzo zabolało i wtedy właśnie tak mówię, kurde, przecież to nie ma sensu i tam z dużą ilością osób rozmawiałem, z trenerami i wiesz, tam z przyjaciółmi, że, że po co ci tak naprawdę ta walka, żeby wyjść po prostu do walki i tak naprawdę nic nie pokazać, bo to już wiesz, nawet będziesz miał w głowie to, że masz uraz nogi generalnie i, i wiecie, ja jestem zawodnikiem bardzo takim dynamicznym i jestem bardzo zawodnikiem dynamicznym, pracującym na nogach, więc ta walka też z Mamedem byłaby taka bardzo wszechstronna ogólnie, no bo Mamed jest wszechstronnym zawodnikiem i myślę, że też by chciał mnie sprowadzać, w parterze kontrolować i to mu-, muszę być po prostu tej walki sprawny w stu procentach, a nie, wiecie, na, na tam, nie wiem, na pięćdziesiąt procent wyjść, bo jeszcze z tym mentalem takim, że wiesz, że możesz, możesz po prostu skontuzjować się na sto procent i wiesz, i ta noga może pójść w każdej chwili, więc postanowiliśmy z trenerami, że po prostu no, trzeba to odpuścić i tyle. Znaczy bardziej trenerzy, bo ja to cały czas byłem nakręcony, że to zrobię i nawet e, śmiałem się tam, e, u Kuku, też in, w innym wywiadzie mówiłem, że właśnie wymyśliłem plan już działania, że wiesz, że, że do końca września będę wzmacniał tą nogę, później poboksuję, później zacznę robić M M A i jakoś tam zawalczę, nie? Ale no jednak postanowiliśmy to odpuścić, bo to nie chodzi o to, żeby po prostu wyjść do walki z Mamedem i wiesz, tfu, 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 przegrać, e, zawalczyć po prostu, tylko chodzi o to, żeby dać kibicom tak samo, wiesz, mocną walkę, fajną, żeby byli zadowoleni i że ja wychodzę tak nawet na osiemdziesiąt procent, wiesz, do tej walki, a nie po prostu, żeby wyjść, tak, bo to nie jest żaden honor, wiesz, tak zawalczyć, po prostu to jest jakby wyjście po pieniądze i to wszystko, a ja kiedyś sobie powiedziałem, że nie będę tak nigdy walczyć i, i może moje ambicje są bardzo wysokie i nigdy się nie poddaję, no to tutaj niestety musiałem podjąć tę ciężką, bardzo ciężką naprawdę decyzję dla mnie, bo to jest walka taka naprawdę na K S W sto, walka wieczoru, Mamed, walka o pas pięć po pięć, no to piękna chwila w życiu, nie? A nie, niestety no musiałem odpuścić, ale wierzę, że to jest też po coś i wierzę w to, że generalnie tak miało być, tak, że po prostu teraz muszę się wzmocnić mocno fizycznie, bo to nie jest dla mnie czas, że ja teraz, wiesz, będę, nie wiem, siedział na kanapie i nic nie robił, tylko od poniedziałku do soboty bardzo mocno pracuję na rehabilitacji, dużo robię bardzo siłowni, to co mogę, to robię też na linkach jakichś elastycznych, wszystko i wzmacniam bardzo mocno ciało i, i tego się trzymam, żeby zrobić bardzo dużą siłę na nowy rok i jakoś w listopadzie wrócę mniej więcej, pod koniec, na matę.
I zacznę robić M M A i wierzę, że luty, marzec może, tak, bo nie wiem, jak te gale się ustawią. E, no, robię walkę, tak, i wracam, że tak powiem, do, no, do obrony pasa, tak.
Zanim w poniedziałek ogłoszono, że rywalem Mameda będzie twój klubowy kolega Adrian Bartosiński, no to padało wiele gdzieś tam szalonych pomysłów. Jednym z nich było zrobienie pasa interim i walka Kuberski-Mamed. Tobie chyba kojarzę, że ten pomysł się tak chyba średnio spodobał.
E, no wiesz, ja się biłem tak naprawdę koniec lipca, no to tak naprawdę dwa miesiące temu nawet, no teraz już dwa miesiące będzie, no to bez sensu, to też ja nie mam takiej kontuzji, że ja muszę się operować. Znaczy wierzę, że tak jest i tak będzie i ja wracam w następnym roku na początku, więc jakiej racji, jakiej racji pas ma być, tak? No e, ja ostatnio czekałem od K S W na, wiecie, na walkę siedem miesięcy, teraz dwa miesiące tylko, wiesz, miałem przerwy i tak naprawdę wrócę jakby na początku roku, więc tam minie z pół roku, więc bez sensu jakiś pas tymczasowy i wprowadzać te pasy nie wiadomo ile i później ludzie będą się głupili, kto jest mistrzem i, i o jaki pas się biją tak naprawdę, więc moim zdaniem jeśli mistrz tam nie bije się, nie wiem, dwa miesiące, trzy, no tutaj wyjdzie pół roku, bo wiadomo, że mnie nie wrzucą pewnie na styczeń, tylko na luty jakoś, bo pewnie na jakąś większą walkę, galę. No to wiesz, no to moim zdaniem bez sensu wrzucać co chwilę jakiś pas tymczasowy, żeby było. Wiadomo, to pewnie chodziło o to, żeby trochę sprzedaż wtedy poprawić i tak dalej, ale no wiesz, no po pierwsze nie było takiej walki, to PIotr Kuberski sobie wymyślił taki scenariusz i zrobił ten plakat, więc on chciałby takiego, wiesz, scenariusza, że bije się o pas z Mamedem, no bo wiadomo, no to sponsorzy, wiesz, większa gaża, lepsze pieniądze ze wszystkiego tak naprawdę, lepsza oglądalność, więc on chciałby takiej walki, tak? No ale wiecie, no to też musi być walka na K S W sto, która się też bardzo sprzeda. Moim zdaniem Mamed Khalidov z Adrianem Bartosińskim to jest dobra walka, tak? No taka bardziej medialna, moim zdaniem najlepsza opcja, jaką K S W wymyśliło i to się sprzeda, wiecie, niepokonany mistrz z kategorii siedem siedem kontra Mamed Khalidov, wiecie, no było to na Narodowym kiedyś chyba Borys Mańkowski się bił, też był wtedy mistrzem siedemdziesiąt siedem i bił się z Mamedem, co prawda siedem lat temu.
Tak.
I ta walka, powiedzmy, no wiecie, no Mamed był młodszy, to na pewno był też zdecydowanie pewnie lepszy, nie?
Tak.
Ale podejrzewam, że Mamed i tak jest nakręcony strasznie, bo to bardziej Mamed chciał tej walki z Bartosem i nakręcił się na to i myślę, że będzie w bardzo dobrej formie. Ale no podejrzewam, że to też nie będzie taka forma jak siedmiu lat temu, nie? Ale no i tak nie można mu zaprzeczyć, że jest słabym zawodnikiem, bo wiele razy umiał zaczarować kogoś i walczyć, to czy nie wiem, czy nawet z Narkunem, czy ze Scottem Askamem, no wiecie, no te walki Bo jak tak przeanalizujemy ostatnie walki, no to tak naprawdę on chyba raz się bił tylko w kategorii osiem cztery, no albo nie, sorry, z dwa razy, bo się przecież bił jeszcze z Robertem Soldiczem. No ale tak miał przecież dwie walki z Narkumem, później bił się w ciężkiej z Pudzianem, później z Adamkiem, no to wiecie, no tak naprawdę tego ostatnie walki nie były tak bardzo w tym osiem cztery, no chyba dwie, tym z Kodaskiem i Roberto Soldic, nie?
Tak.
I może jeszcze wcześniej jeszcze z Askam.
Tak, tak.
No to wiecie, no to tak naprawdę on się bił w dziewięć trzy i tak dalej, tak więc ostatnie te jego walki były takie, takie dziwne trochę w różnych kategoriach wagowych, i, ale radził sobie, tak? Też no, z Tomkiem Narkumem fajne walki dawał, no czy z Pudzianem, to wiesz, no uważam, że nie jest w słabej formie i pytanie, jak tam tylko jego zdrowie do tej walki, tak?
<laughs>
No jeśli będzie bardzo dobre, to ja uważam, że ta walka wcale nie jest taka jednoznaczna dla Adriana, tylko Mamed Khalidov umie czarować, ma dobry zasięg rąk. On trochę tak przypomina mnie, bo on też bardzo dobrze pracuje na nogach, dużo kopie też, umie dostosować się do przeciwnika i ma taką czutkę. Więc jestem ciekawy tej walki, no ale wiecie, no obstawiam, że raczej to Adrian wygra, nie?
Ale myślisz właśnie, że jakby te kursy trochę bukmacherskie na przykład, bo tam jest chyba trzy coś, do, co po prostu są, no, to, czy nie są czasami według ciebie tak trochę przesadzone, no bo wiadomo, Adrian jest młodym zawodnikiem, jest, jest no, nawet wydaje mi się, że jeszcze przed, przed nawet pikiem, pikiem swojej formy jest niepokonany, ma te zapasy, ma mocny cios, ale kurde, no to jest jednak Mamed, nie?
Wiem, wiem.
Mamed, który już tyle razy nam pokazywał, że no nie należy go skreślać, bo on potrafi w jednej sekundzie wyczarować coś, czego się nikt nie spodziewa.
No kurs chyba jeden trzydzieści siedem na trzy dziesięć z tego co pamiętam, więc pewnie to są takie podstawowe kursy i one się pewnie zmienią do walki, nie? Ale no takie myślę, że takie jeden pięćdziesiąt, jeden sześćdziesiąt powinno raczej być na Adriana i tam na Meda powiedzmy dwa, dwa dwadzieścia to maks moim zdaniem, nie? Tak naprawdę ta walka jest bardziej równa niż ludzie sobie wyobrażają, bo ja, ja uważam, że nie można lekceważyć Mameda i to nie będzie tak, że wejdzie Adrian i walnie cios i nie wiem, znokautuje Mameda albo przewróci go od razu, tak? Więc Mamed bardzo dobrze się kręci też z dołu, ma bardzo dobrą czutkę w stójce. Wiadomo, jedynie te zapasy mają jakieś tam, powiedzmy, uważam, że ma najsłabszą płaszczyznę, a tu akurat Adriana jest chyba najlepsza, więc na pewno myślę, że Adrian go będzie sprowadzać, ale to też nie będzie takie łatwe, żeby go w tym parterze, nie wiem, skontrolować, choć Adrian też ma bardzo mocny parter, jeździ na legloki cały czas, wiesz, rozwija się w tym jakby aspekcie mocno, ale mówię, mamy tu też czarodziej, i, <clears throat> ale ja podejrzewam raczej, że on będzie starał się wstawać i, i będzie chciał bić się w stójce generalnie z Adrianem, nie? Bo nawet jak zauważymy walki Mameda, no to on z dołu, no to raczej próbuje poddawać, poddawać, ale on nie wstaje w ogóle do góry, ma słabo, słabe wstawanie. Czy to widzieliśmy, nie wiem, ze Scottem Askamem pierwszy raz jak wygrał, to tak naprawdę przeleżał Mameda, czy chyba nawet z tym, z Narkumem też tak było, nie? Tylko że tam duża, duża różnica kategorii wagowej była, ale Adrian ma dobrą kontrolę, więc myślę, że Myślę, że jak będzie pod, pod Adrianem, no to raczej go nie podda, bo Adrian też ma dobrą czutkę na e, obrony tych e, poddań, więc jedyne największe zagrożenie ma raczej Adrian w tej stójce, nie?
No. Mhm. A powiedz mi, ty powiedziałeś, że chciałbyś właśnie wrócić gdzieś w okolicach lutego, ale masz jakieś może, nie wiem, może zapewnienie ze strony K S W, czy oni by chcieliby bardziej powrócić do pomysłu walki z Piotr, z Piotrkiem Kuberskim, który no załóżmy, że wygrywa swoją najbliższą walkę, czy jednak chcieliby cały czas powrócić do pomysłu walki z Mamedem? No tak mi się wydaje, że ty pewnie będziesz dążył do tej drugiej opcji.
Wiecie, no tak naprawdę wszystko zależy, jaki scenariusz wyjdzie w listopadzie, no. Wiecie, no teraz ciężko coś powiedzieć, jaki scenariusz chciałoby K S W. Na pewno jeśli Mamed by, wiesz, wygrał, no to na pewno K S W by kręciło historię, wiesz, aktu zemsty, że jak chce się zemścić i, wiesz, i walczyć z Mamedem. No myślę, że to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz i taki najbardziej logiczny dla kibiców, bo wtedy Mamed wygrywa z mocnym zawodnikiem i idzie po pas, więc dla mnie to jest logiczne, że taki scenariusz, tak, no bo jak Kuberski będzie się bił z Janikowskim czy z Romanowskim, bo tylko takie dwa nazwiska widzę, no to wygra z zawodnikiem, który ma porażkę, tak, no to też nie będzie takie bardzo cenne zwycięstwo, tak. No a Mamed jeśli wygra z, z prospektem, który ma tam, nie wiem, piętnaście czy szesnaście zero, no to jednak mocno go wrzuca do góry, tak. Także myślę, że wtedy Mamed jest naj, no, najlepszym pretendentem do tego, żeby się bić, tak, no. Ale no wiecie, no wszystko się okaże w listopadzie, no ja tam wierzę w Adriana. Niech uda mu się to, co ja chciałem zrobić, <laughs> bo ja bardzo chciałem tej walki, no on ma na to szansę, szansę to zrobić, dokonać, więc niech teraz Adrian buduje swoją legendę po prostu z Mamedem Khalidovem, nie?
No jak ma, jak Adrian wygra, no to teoretycznie <laughs> on będzie pierwszym pretendentem, bo pokona numer, numer jeden, nie?
No też dużo ludzi się z tego śmieje właśnie, ale wiecie, to jest taki super fight generalnie, tak, więc Adrian, Adrian zapewne wróci do swojej kategorii wagowej, wiesz, no wiadomo, że tfu, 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 jakbym na przykład przegrał czy coś takiego, no to może by spróbował w osiem cztery, ale dopóki jestem mistrzem, no to wiesz, nie ma opcji, żeby Adrian się bił w osiemdziesiąt cztery, tak samo, wiesz, no nie wiem, tfu, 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 jakby przegrał w siedem siedem, no to mógłbym też nawet spróbować zejść, tak, i drugi pas zaatakować, no ale wiadomo, że nie ma takich możliwości za bardzo, ponieważ my jesteśmy mistrzami swoich federacji i tego się trzymamy i się, wiesz, szanujemy i nie ma opcji nawet na, na jakieś takie głupoty, <laughs> tak, no bo wiesz, my się kolegujemy, znamy się już długi czas, więc nie ma możliwości, żebyśmy sobie mieszali jakoś w życiu, tak?
No wiadomo, nie? Wydaje mi się, że chyba wszyscy. Dokładnie. Powiedz mi już powoli zmierzając do końca, a jednak po tych wszystkich, jak wiadomo, po tym jak ty wypadłeś, jak przed Adrian, no to jednak jest tutaj dwójka poszko- poszkodowanych, ale skupię się jakby na początku bardziej na poszkodowanych trochę twojej kategorii, bo fani no trochę nie zostawiają suchej nitki na K S W za tym, że wiesz, że jednak ten Piotrek Kuberski jest poszkodowany, że nie ma tej walki o pas, że był ten face-off, że w ogóle on został pominięty. Jak ty w ogóle to jakby oceniasz jakby ze swojej perspektywy? No i no bo podobny case ma Andrzej, Andrzej Grzebyk, no tam może jeszcze bardziej, bo on tam na, na walkę z Adrianem czeka jak Chandler na Conora, więc tam, tam chyba jest jeszcze gorzej i, no, i fani pod tym względem są no, bardzo zdegustowani, no i źli po prostu na K S W.
Znaczy, jak ma być szczery, to nawet do Andrzeja Grzebyka, no to wiesz, no miał swoją szansę zawalczenia w maju, miał jakiś tam uraz, no nie wykorzystał szansy, no wiesz, czasami musisz z mistrzem zawalczyć nawet z urazem czy coś, no ja wielokrotnie walczyłem z kontuzjami, no i, no i życie, tak, no jeśli się poddajesz, to trochę tracisz kolejkę, tak, no wiecie, ich walka nie była ogłoszona, ani nic nie było, no było tam mówione w mediach, że to będzie Andrzej Grzebyk, ale no wiecie, show musi trwać dalej, to nie jest tak, że wiesz, czy tak samo Piotr Kuberski, no najważniejsze dla K-, K S W jest biznes, tak, no to musi sprzedać dla kibica, musi być, wiesz, e, odpowiednie jakby, mm, show, odpowiednia walka, żeby przyciągnęła ludzi, tak, no na tamten moment, no najbardziej logiczną walką dla K S W wydawało się, żeby zrobić Mamed, y, kontra Pawlak, tak, o pas. Ostatnia pewnie szansa Mameda na zdobycie pasa i pewnie chcieli tak to przedstawiać, y, w taki sposób. Więc ja im się wcale nie dziwię, tak, no chcieli sprzedać galę, po co ściągać jakiegoś tam, nie wiem, weterana U F C dla, nie wiem, Mameda, nie wiem, no mm, nawet nie mam w-, wyobraźni, kto tam mógłby być, tak, bo jakieś, słyszałem, że Musashi i tak dalej, ale no to wiadomo, że to też są pe-, pewnie bardzo, bardzo drodzy zawodnicy, może nie chcieli, może mają też inne propozycje, więc pewnie tam się nie udało, ale no jeśli Mamed ma jeszcze ambicje takie o pas i bardzo tego chciał, bo to bardziej z Mameda strony, e, wyszło, bo ja go wyzwałem tam od dwudziestego lipca, Mamed nagrał później filmik jakiś, co ma zrobić, bo ma dylemat, e, z kim się bić. No i tam wiadomo, chyba było z pięćset komentarzy ogólnych i większość było, że Pawłem Pawlakiem się bij. No i dlatego Mamed posłuchał kibiców i chciał się bić <coughs> z mistrzem, czyli ze mną, tak? I dlatego ta sytuacja tak wyszła, więc, e, jeśli tracisz okazję, tak jak Andrzej Grzebyk stracił okazję w maju, no to wiesz, no to musi później, że tak powiem, e, przecierpieć to, tak? No na pewno K S W go tak samego nie zostawi, dostanie zapewne jakąś dobrą walkę, e, pewnie dostanie tak samo jakieś, e, może większe finanse, może walkę jak o, nie wiem, o pas, w sensie finansowo, no nie wiem, ale na pewno K S W go nie zostawi, wiesz, tak samego i na pewno jakąś rekompensatę dostanie, wiesz, e, podczas tej gali i na pewno zawalczy, tak samo jak Piotr Kuberski zawalczy, tak więc czasami trzeba się poświęcić jakby dla sprawy, dla, no wiesz, dla biznesu, nie, po prostu, no bo jednak K S W robi bardzo dobry biznes i musi wszystko, e, tak mi się wydaje, że musi wszystko sobie prze-, przemyśleć i zrobić dobrą walkę, żeby po prostu to promocyjnie sprzedać, tak, no wydaje mi się, że na tamten moment Mamed kontra Pawlak, walka wieczoru, main event i wiesz, walka o pas, no na pewno się bardziej sprzeda niż Pawlak kontra Kuberski na przykład, tak? I nie wiem, main event, tak? No to wiadomo, że mamy, Mameda kochają ludzie strasznie i chcieli go zobaczyć jeszcze w walce o pas, tak? No to dla mnie logiczne zestawienie, że takie wolą zrobić niż z Piotrkiem Kuberskim, który nie jest w ogóle medialny, nie?
O kurde, mój ziomek młody przyszedł. <laughs>
Siemka.
Siemanko, siemanko.
Mam na imię Kuba.
Ja Bartek, hejo.
Okej. <laughs>
<laughs>
Mhm.
Już kończymy, Kubuś.
Tak, tak, już, już kończymy.
Siemanko, mam na imię Kubuś i zapamiętajcie mnie, widzowie.
Oj, dobra, idź.
Zapamiętajcie, nowy Pawlak wchodzi do gry.
No.
Pa, ziomki.
<laughs> Nef champ, nef champ.
<laughs> Ale powiedz mi, jakby doszło do tej walki Piotra Kuberskiego z Damianem Janikowskim, o której się walce no, mówi, to kto by był twoim faworytem w tym starciu?
Idź. No wiesz, gdyby to była trochę później walka, bo jednak Damian trochę dostał, że tak powiem, ode mnie, miał takie dużo na ciele, że tak powiem, jak to powiedzieć, no obić i tak dalej. Wiadomo, nie był tam podrywany jakiś więzadła czy coś,
No wpierdzieliłeś mu, no trzeba, trzeba powiedzieć trochę wprost, no to troszeczkę go urządziłeś, nie?
ale był mocno obity. Wiem o tym, że dużo dostał, ponieważ no czułem te ciosy, że wchodzą bardzo te, tak? Więc ja podejrzewam, że nawet mog-, może do dzisiaj coś tam jeszcze czuć generalnie i to, wiecie, no ma dziesięć tygodni tak naprawdę, pewnie jak zależy, czy wiesz, czy to on, czy Romanowski, bo dla mnie są, są dwa nazwiska, tak? Tomasz Romanowski albo Damian Janikowski, nie? To są dwa nazwiska dla mnie, które mogą zmierzyć się z Piotrkiem Kuberskim, nikogo innego nie widzę, tak? E, ale no wydaje mi się, że Damian, no kurde, wydaje mi się, że jednak ten Kuberski nie będzie mu leżał, tak? I, i myślę, że Damiana może przejść Kuber, tak? E, nawet jak będzie tam dużo klinczował, e, Damian prowadził balać, no to jednak on jest kawał konia i na niego trzeba mieć inny sposób, trzeba być bardzo szybkim, trzeba być bardzo zwinnym, żeby on cię nie sięgał tymi ciosami, a jednak, wiecie, e, pierdzielnięcie on ma, e, a Damian trochę stoi też w miejscu często i nie rusza głową. Z tego, co ja mogę tak przeanalizować, bo dwie walki się z nim biłem, nie? E, I w ostatniej walce tak samo, jego głowa za bardzo stała w miejscu, dlatego ja tak bardzo dużo trafiałem. A Piotr Kuberski zdecydowanie ma mocniejsze uderzenie ode mnie, bo ja nie mam jakiegoś power punchu, tylko ja jestem zawodnikiem, który bardzo dużo bije i jakby zostawia ślady, im dłużej walka trwa. E, dlatego myślę, że Piotrek mógłby nawet skończyć Damiana, tak? Jak Damian nie będzie w takiej najlepszej formie, nie? Bo to mówię, dziesięć tam jakby dowiedział się, nie wiem, teraz czy na początku września, to miał dziesięć tygodni, to nie jest aż wcale tak dużo czasu, nie? E, choć masz pełny okres, ale wiesz, jakiś okres siły zrobić, wiesz, przygotować się, no wiesz, pewnie w sierpniu nic nie robił, bo to jednak e, e, był trochę porozbijany. A to poza tym coś tam widziałem, oglądałem jakiś wywiad, że coś tam wtedy z nogą niby miał też e, ze mną, więc pewnie musiał to też wygoić, więc ciekawa walka, ale pytanie, w jakiej formie jest Damian po tej przerwie i, i jak się czuję po pierwsze, tak? To jest priorytet. Choć ja, jak miałbym szczery, wolałbym walkę z Tomaszem Romanowskim, bo moim zdaniem Tomek Romanowski by mu nie leżał za bardzo, bo Tomek by stanął w miejscu na przykład i by wymieniał z nim cepy, a on te cepy ma takie dziwne, że wiesz, jak ktoś stoi, Kuber też stoi ogólnie w miejscu, albo idzie na ciebie, to akurat myślę, że te cepy by wchodziły generalnie Kuberskiemu, nie? Więc ta walka byłaby jeszcze lepsza moim zdaniem, bo oboje poszliby w wymianę, wiecie, wiesz o co chodzi, nie?
No tak. Znaczy...
I byłaby po prostu pizganka i kto ma mocniejsze ciosy, to by wygrał, a akurat Tomek ma dobrą czutkę i wiele osób sadzał, nie? Więc bo moim zdaniem Piotr Kuberski bardziej pracuje gabarytami, bo on bardzo dużo waży na walce tam z dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem kilo. To dużo ogólnie i bardziej tym gabaretem, siłą tak pracuje, nie?
Mhm.
Także myślę, że Tomek jest zwinniejszy, też fajnie pracuje i to mogła być yy, fajniejsza walka, nie? Ale obstawiam, że tak czy siak no Piotr Kuberski mógłby to wygrać i jakby on jest jakby takim teraz takim najlepszym zawodnikiem w tej jakby czołówce kategorii osiemdziesiąt cztery.
Już mieliśmy kończyć, ale przypomniałem sobie o jeszcze jednym pytaniu, bo w tym całym oktopusowym zamieszaniu po ostatniej gali wyszło jeszcze jedno zamieszanie.
A już wiem, co powiesz.
Pewnie, pewnie wiesz, tak jest, cenzura, cenzura.
Cenzura? <laughs>
Co ty generalnie o tym, o tym sądzisz? No bo chodzi o to, wiadomo, że Dawid wypowiedział się o tych bonusach i tak dalej. Wojkowi się to nie spodobało, wypowiedział się o tym w jednym wywiadzie, wypowiedział potem się jeszcze w wiwisekcji o tym, dosyć jakby cały, całą tą jakby historię opowiedział, że oni się na coś umówili, że tak nie powinno być, to jest, to jest nieelegancko.
Oglądałem to też.
Ja w ogóle troszeczkę nie rozumiem genezy tego oceniania, że to była nudna walka, bo według mnie to nie była nudna walka Zuriko, Zuriko z, z Martinsem, więc, więc ja tego, tego nie rozumiem, ale jak ty oceniasz ten cały, nie wiem, Pe- Pepłowski gate?
<laughs> No wiesz, no właśnie nie wiem, jeśli ja nie wiedziałem, że oni coś tam rozmawiali, jakoś tam mieli jakieś tam swoje, wiesz, do, w czymś się dogadali tam i tak dalej, więc ja nie byłem przy tej rozmowie, więc nie wiem, więc ciężko mi generalnie powiedzieć. Ale no jeśli byli jakoś tam dogadani, to powinni się tego raczej trzymać, tak? Choć wiadomo, no e, ciężko mi coś powiedzieć więcej na ten temat, bo nie wiem, o czym oni rozmawiali. Jeśli mieli coś tam dogadane, no to wiesz, no to nie powinno się mówić, nie? O jakichś tam rzeczach, tak? Ale no nie wiem, o czym oni tam rozmawiali. Ja ogólnie nie jestem za tym, żeby cenzurować kogoś i yy, wiesz, żeby nie móc nic powiedzieć, ale też po tym, co Wojka oglądałem, no też go rozumiem, bo wiesz, no jest też pracownikiem K S W i chce jak najlepiej, żeby dla K S W było. My też tam walczymy, no to jest to trochę logiczne, co mówi, tak? Ale mówię, nie wiem, na, na czy, o czym rozmawiali, jak to wyglądało, więc też mi ciężko powiedzieć. Ja teraz też nie byłem w klubie, bo mówię, od walki to ja byłem dwa razy w klubie, jak nie wiedziałem o tej nodze, jak to wygląda.
Uderzałem coś tam na worku, bo tak nie mogłem za bardzo chodzić. I od tego czasu już mnie nie było, tak? Więc mnie już nie ma na macie, no na pewno ze trzy tygodnie, cztery, więc no tak, tak, coś takiego, no. Więc ja za bardzo nie wiem, co tam się dzieje, szczerze mówiąc, nie? <clears throat>
Okej, i tym pozytywnym akcentem możemy...
Ale jak to powiedzieć, czekaj, murem za Pepłem. <laughs>
<laughs> I to na pewno wejdzie. Dobra, Paweł, ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę. Z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest Twoja chwila, Twój moment, Twój czas.
No, dziękuję ci bardzo za wywiad. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają ten wywiad. No i co? No i Pawlak wraca w nowym roku i robi rozpierdziel w dwa tysiące dwudziestym piątym. Pozdrawiam.